Dziś na poligonie w Zielonce odbyły się pokazy możliwości 120-mm moździerza samobieżnego. Pokazano również, jak strzela się z bezzałogowej, nowej 30-mm wieży. W pokazach wzięli udział sekretarz stanu w Ministerstwie Skarbu Państwa profesor Zdzisław Gawlik, szef Inspektoratu Uzbrojenia MON generał Sławomir Szczepaniak, prezes Polskiej Grupy Zbrojeniowej SA Wojciech Dąbrowski i członek zarządu PGS SA Krzysztof Trofiniak. W HSW skonstruowano i opracowano dokumentację, a następnie wytworzono i przekazano do badań zestaw moździerzy samobieżnych RAK 120 mm na podwoziach kołowym i gąsienicowym. Sprzęt przeszedł pozytywnie testy. We wtorek na terenie Huty Stalowa Wola odbyła się konferencja prasowa z udziałem wizytujących poligon. Gospodarzami konferencji byli prezes HSW SA Antoni Rusinek i prezes PGZ SA Wojciech Dąbrowski.
Dzisiaj na poligonie w Witu Zielonka rozpoczęliśmy badanie zdalnie sterowanego systemu wieżowego na podwoziu Rosomaka i również kończymy badania kwalifikacyjne moździerza samobieżnego kaliber 120 mm RAK. Obydwa testy wyszły znakomicie. Mieliśmy trochę tremy, ale to zawsze przed takim audytorium ta trema występuje, ale wszystko się udało znakomicie, a w związku z tym przed nami kolejne etapy realizacji tych dwóch programów.
Przed 4 tygodniami został zakończony, sfinalizowany proces konsolidacji polskiego przemysłu zbrojeniowego, bo przed 4 tygodniami zarejestrowano podwyższenie kapitału Polskiej Grupy Zbrojeniowej. W konsekwencji wszystkie przedsiębiorstwa, które w zamyśle konsolidatorów, czyli ministra Skarbu Państwa i ministra Obrony Narodowej, miałyby do tej spółki wniesione, zostały wniesione i sąd zarejestrował podwyższenie kapitału. W konsekwencji dzisiaj jest to spółka, której kapitał jest mierzony wielkością ponad 5 miliardów złotych. Przechodzimy zatem do kolejnego etapu, bo w zasadzie był to najprostszy, jak się wydaje, etap, mimo że przez kilkanaście lat próbowano skonsolidować przemysł obronny, ale nie udało się tego uczynić. Dopiero ta ostatnia próba podjęta w Siemianowicach przez pana premiera Donalda Tuska w 2013 roku, w październiku 2013 roku, zaowocowała tym sukcesem, jego finałem, z którym mieliśmy do czynienia w kwietniu 2015 roku. Przed nami kolejne wyzwania polegające na tym, żeby te wszystkie spółki, które są skonsolidowane w Polskiej Grupie Zbrojeniowej, mogły wyjść naprzeciw z jednej strony oczekiwaniom polskich sił zbrojnych, a z drugiej strony mogły skutecznie konkurować o rynki zagraniczne i intensywniej być obecne na rynkach cywilnych. Stąd będziemy starać się Skłonić, zmobilizować te spółki, zarządy w spółkach partnerowych Polskiej Grupy Zbrojeniowej po to, żeby mogły te zadania i cele realizować. Jestem dzisiaj wraz z panem generałem, z panami prezesami Polskiej Grupy Zbrojeniowej, zarówno w Nowej Dębie i w Stalowej Woli, Hucie Stalowa Wola. Jeżeli chodzi o Nową Dębę, to jestem pod wrażeniem tego, co zobaczyłem. Nie spodziewałem się zobaczyć nowoczesnych hal, a zwłaszcza, co jest najbardziej budujące, młodych ludzi, którzy zaangażowani w proces produkcji. Budującym jest fakt, że ponad 20% załogi Dazametu są to ludzie z wyższym wykształceniem. Jest też kilka osób z tytułami doktorów, co świadczy o tym, że Nowa Dęba ma dobrą perspektywę i dobre szanse rozwoju. Jeżeli chodzi o Hutę Stalowa Wola, to jesteśmy tutaj przy linii produkcyjnej, która została, której modernizacja, której instalacja została zapoczątkowana decyzją ministra Skarbu Państwa, który w październiku 2014 roku przekazał kwotę 20 miliardów złotych na zbudowanie tej linii. Linii do obróbki mechanicznej luf ponad 4,5, nawet ponad 4,5 metra. Jest to instalacja, która będzie służyła nie tylko, jestem przekonany, polskim siłom zbrojnym, ale także będzie produkowała sprzęt na eksport. Równocześnie chciałem powiedzieć, że przed tygodniem minister Skarbu Państwa przekazał Polskiej Grupie Zbrojeniowej kwotę 75 miliardów złotych. Jest to kolejne podwyższenie kapitału Polskiej Grupy Zbrojeniowej, które jest dedykowane na określone cele. Między innymi jednym z tych celów jest budowa fabryki prochu w Pionkach. Na tę inwestycję minister Skarbu Państwa czy Polska Grupa Zbrojeniowa zamierza przekazać kwotę ponad 50 miliardów złotych. Proszę zauważyć, że ten proces, który jest dzisiaj prowadzony konsekwentnie od prawie 2 lat, zmierza do tego celu, żeby lokalizować te wszystkie główne fabryki Polskiej Grupy Zbrojeniowej, łącznie z jej siedzibą w Radomiu, na terenie, gdzie kiedyś funkcjonowały Centralny Okręg Przemysłowy. Te kolejne działania ku temu zmierzają i te kolejne działania inwestycyjne, mam nadzieję, będą temu sprzyjać. Nasze spotkanie w tych zakładach jest spowodowane tym, że chcemy zaproponować intensywniej niż dotąd współpracę zarządów spółek w osiąganiu celów. Jeżeli jest jakiś problem do załatwienia, to myślę, że te spotkania pokazały i Huta Stalowa Wola pokazuje, że nie jest to problem nawet dzisiaj pieniędzy. Te pieniądze są. Ta propozycja musi wyjść z dołu zarządu spółki po to, żeby można było te cele inwestycyjne móc skutecznie osiągać. Jestem zbudowany tym, co widzę w Stalowej Woli. Huta Stalowa Wola jest to spółka, która jest spółką po przejściach.
Dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się na pewne rezygnacje z pewnych przywilejów, które kiedyś mieli po to, żeby dziś być grupą, być zakładem, który jest wskazywany jako przykład dobrego zakładu, jednego z najlepszych w Polskiej Grupie Zbrojeniowej. To, co zobaczyłem na poligonie, to strzelanie z Raka, to strzelanie z wieży bezzałogowej zamontowanej na Rosomaku i te satysfakcjonujące oceny, które pojawiły się z ust przedstawicieli Polskich Sił Zbrojnych, świadczą o tym, że to, co się robi, jest dobre. Przed tym jest przyszłość.
Chciałem podkreślić, że dzisiaj na poligonie były to strzelania pokazowe, oczywiście ze zdalnego systemu sterowania wieżą osadzonego na KTO Rosomak oraz ostatnie strzelania z moździerza Rak. W tej chwili mogę powiedzieć w ten sposób. Jeżeli chodzi o dywizjonowy moduł ogniowy Rak, zakończyliśmy badania kwalifikacyjne w zakresie moździerza, w zakresie wozu dowodzenia oraz w zakresie artyleryjskiego wozu remontów uzbrojenia. Zostały nam jeszcze co najmniej dwa elementy do badań kwalifikacyjnych. Po tych badaniach przejdziemy do badań kwalifikacyjnych całego modułu i dopiero po tym cyklu badań odpowiemy jednoznacznie na pytanie, czy na pewno wszystkie elementy będą sprawdzone i czy ja jako szef Inspektoratu Uzbrojenia będę mógł podpisać tą umowę, będę mógł podpisać orzeczenie o pozytywnych wynikach badań. Mam nadzieję, że takie orzeczenie podpiszę już niebawem. Jeżeli chodzi o zdalny system sterowania wieżą, szanowni państwo, tutaj pragnę podkreślić odwagę kierownictwa resortu obrony narodowej, pana premiera Siemoniaka, który zdecydował we wrześniu 2013 roku o tym, ażeby tego typu system, pomimo ogromnych trudności, budować bezpośrednio w Polsce na bazie polskich wykonawców i tak się stało. Dzisiejsze strzelania pokazowe to jest początek podchodzenia do tak zwanych badań zakładowych. Badania zakładowe modułu będą odbywały się w miesiącu czerwcu i mam nadzieję, że również z pozytywnym skutkiem. W roku 2016 przewidujemy uzyskać dwa egzemplarze prototypowe zdalnego systemu sterowania wieżą, a następnie od 2017 roku rozpoczynamy, mam nadzieję, produkcję seryjną z pełnym sukcesem i mam nadzieję, że zdalnie sterowany system wieżowy to będzie jeden z kolejnych produktów eksportowych Huty Stalowa Wola.
Dzisiaj Huta jest zakładem, który po pierwsze jest dumą Polskiej Grupy Zbrojeniowej, po drugie jest zakładem, którego działalność daje szansę na rozwój i funkcjonowanie innych zakładów. Za przykładem Huty, jeżeli chodzi o modernizację, restrukturyzację, poszły takie spółki jak Dezamet, Energomontaż Północ, czy Litrochem. Przeprowadzono szereg inwestycji, które dzisiaj umożliwiają realizację bardzo skomplikowanych wspólnych programów. Ja bym chciał zwrócić uwagę na to, że to, co dzisiaj oglądaliśmy, co jest wielką zasługą pracowników huty, to jest pewien przyczynek do powodzenia całej zbrojeniówki. Zarówno program RAK, który nie tylko hucie daje szansę zatrudnienia i rozwoju, ale także w bardzo istotny sposób przyczyni się do rozwoju spółki Dezamet.
W 2008-2009 roku przeżywaliśmy bardzo trudne chwile, które skutkowały bardzo mocno na zakład, ale obecnie wydaje mi się, że nikt chyba nie żałuje tych kroków, trudnych kroków, które były podjęte w latach 2008, 2009, 10, wielkich wyrzeczeń, które doprowadziły w konsekwencji do finansowania inwestycji tutaj realizowanych z własnych środków, środków, które zostały przez HSW wypracowane. Oczywiście wiele osób nam pomagało. Osób, które na przestrzeni 2009-2012 roku wspierały nas w zakresie też prywatyzacji części tej cywilnej, która produkowała maszyny budowlane, jak również osób, które wspierały tą część wojskową. I tutaj chciałbym wrócić znów do 2009 roku, kiedy określiliśmy sobie dwa cele biznesowe do osiągnięcia w przyszłości. I te dwa cele właściwie są osiągnięte. Pierwszy z nich to było danie z Huty Stalowa Wola oferty dla polskiej artylerii. Obecnie wszystkie programy są oparte o produkty Huty Stalowa Wola. Oczywiście nie tylko naszego zakładu, także inne zakłady z Polskiej Grupy Zbrojeniowej, jak i w ogóle z Polski współpracują z nami. Ale o to chodzi. Tu nie chodzi o to, żeby zgarnąć wszystkie tematy tylko do jednych rąk. Chodzi o umiejętność współpracy i podział tak pracy, aby w jak najkrótszym czasie, z jak najlepszym efektem osiągnąć cel. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o artylerię, ten cel osiągnęliśmy. Drugi cel biznesowy, jaki był określony, to był cel osiągnięcie, opracowanie ponownie oferty dla wojsk zmechanizowanych. I takie są dwa elementy, które obecnie są rozwijane w Hucie Stalowa Wola, które są ofertą właśnie dla wojsk zmechanizowanych. Pierwszy to jest wieża bezzałogowa, a drugi to jest BWP. Wieża bezzałogowa, tak jak tutaj pan generał powiedział, jest finansowana ze środków Inspektoratu Zbrojenia, natomiast nowy bojowy wóz piechoty gąsienicowy jest finansowany i realizowany ze środków Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, ale z podziałki także wojskowej, która była skierowana z Ministerstwa Obrony Narodowej. Wydaje mi się, że Kluczowe lata dla Huty Stalowa Wola dopiero się zaczną. Kluczowe w sensie uruchamiania produkcji seryjnej, bo z prac badawczo-rozwojowych może rozkwitać tylko część zakładu. Natomiast nam zależy, aby rozkwitała ta część badawczo-rozwojowa, która jest na bardzo dobrym poziomie, uważam obecnie. Natomiast musimy nadal inwestować w tą część produkcyjną.
Testy Raka potrwają do 15 czerwca 2015 roku. Wojsko zakupi 8 dywizjonowych modułów do 2018 roku.